Dziewczyny, my chyba o czymś zapomniałyśmy.
Jasny gwint! Zostawiłam żelazko na gazie!
Nie, to nie to.
Wiem! Zapomniałyśmy, że w kwietniu jest rok kanału, a my nic specjalnego nie mamy.
A może powiemy widzom, żeby dawali pytania w komentarzach, a potem odpowiemy na nie w odcinku.
A jak nam coś nie wyjdzie, to wrzucimy składankę komiksów.
I to brzmi jak plan. To co, kończymy?
Okej.